Witamy serdecznie dzisiaj Koło Gospodyń Miejskich podczas naszej uroczystości Świat Kobiet skoncentrowane na sobie. Bardzo miło nas jest nam gościć tutaj. I proszę nam opowiedzieć, co się dzieje dzisiaj.
Dzisiaj, e, dzisiaj jesteśmy bardzo skoncentrowane na sobie. W zasadzie to młodsze pokolenie. Robimy bransolety. Coś małego, ale coś, co cieszy.
Gościmy salon kosmetyczny Beauty Room, nasz zgierski salon, który znajduje się na osiedlu sześćset pięćdziesięciolecia. Mam e, przyjemność przez, przedstawić szefową firmy, panią Angelikę.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
E, proszę nam powiedzieć, co się dzisiaj będzie u, u Was tutaj działo?
Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to mamy pokazy oraz można skorzystać u nas z zabiegów pielęgnacyjnych twarzy, z infuzji tlenowej, z mezoterapii igłowej. Wykonujemy również stylizację brwi metodą pudrową. Mamy również pokaz przedłużania włosów w dniu dzisiejszym, także serdecznie zapraszamy. Myślę, że warto zobaczyć i skorzystać. Można u nas również dzisiaj wykupić zabiegi ze zniżką minus dwadzieścia procent, także taka okazja nie trafia się codziennie, więc myślę, że fajnie by było, żebyście skorzystali z tego. Tak, oczywiście wszystkie te usługi, które pokazujemy tutaj dzisiaj, można u nas na bieżąco wykonywać, można się zapisywać, można korzystać, także zapraszamy.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki.
Dzisiaj gościmy w naszej szkole firmę Unifryz, pod patronatem której jest klasa Technik Usług Fryzjerskich. Naszymi gośćmi są pani Dominika Wójtowicz-Ciupińska, współwłaścicielka firmy Unifryz, pani Magdalena Szych, która jest opiekunką klas fryzjerskich. No, pani Dominiko, proszę o opowiedzenie nam o współpracy z naszą szkołą.
Tak, przede wszystkim dzień dobry. Nasza firma zaopatruje przede wszystkim fryzjerów w profesjonalne narzędzia, kosmetyki i sprzęty fryzjerskie. Jeśli chodzi o współpracę ze szkołą, E, To przede wszystkim szkolenia. E, My organizujemy wiele szkoleń, czy to ze strzyżeń, czy to z koloryzacji. E, I uczniowie są na takie szkolenia zapraszani, mogą uczestniczyć nie tylko, y, nie tylko y, poprzez y, patrzenie na to, co się dzieje na szkoleniu, ale też poprzez takie, taką namacalną pracę.
Fryzjerskiej, klasy fryzjerskiej.
E, Jeśli chodzi o współpracę, to również e, jest fakt, że zaopatrujemy w profesjonalne kosmetyki. Właśnie tutaj klasę fryzjerską, którą e, tutaj mamy za plecami. E, Klasa fryzjerska e, pracuje na naszych produktach. Są to produkty profesjonalne, e, które są zarezerwowane tylko i wyłącznie dla fryzjerów. Mm, e, Z tego względu uczniowie już od pierwszej klasy mają styczność z tymi profesjonalnymi kosmetykami. Dzisiaj tutaj też część tych kosmetyków e, prezentujemy. Natomiast e, o kosmetykach e, szerzej na pewno opowie e, Magda, e, która jest opiekunem, e, tak jak już wcześniej pan powiedział, e, właśnie wszystkich klas fryzjerskich.
Dobrze, może nam pani powie, co to są w ogóle za kosmetyki, co się znajduje, do czego one służą?
E, Kosmetyki, które są używane w naszych e, klasach fryzjerskich, e, jest to marka Indola, to jest międzynarodowa marka, z której korzystają e, fryzjerzy na całym świecie. Em, Przede wszystkim mamy do zaoferowania i z, z, z czego korzystają na co dzień nasi fryzjerzy, to są e, uczniowie szkół, szkoły fryzjerskiej w Zgierzu. Szampon e, koloryzuj- do koloru, e, odżywka, to są e, sz- e, zakwaszające, e, jak również em, odbudowujące e, maski. E, Również możemy zaproponować e, tutaj e, do włosów, do farbowania czy do odświeżenia kolorów e, kolor blastery, tak w różnych odcieniach koloru, nie wiem, różowy, e, czekoladowy czy e, niebieski. E, Mamy do zaoferowania również e, fryzjerom e, do codziennego użytku prostownice, szczotki, z których mogą e, rozczesywać pięknie włosy, które ułatwiają rozczesywanie. No i wiele, wiele innych jeszcze rzeczy, jak lakiery do włosów, tego typu. Tutaj mamy możliwość zaoferowania.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dobrze, to w takim razie, czy istnieje możliwość zakupienia tych oto produktów? Jeśli tak, to gdzie można takie produkty kupić?
E, Dzisiaj tak naprawdę mamy tylko namiastkę naszego asortymentu. E, Natomiast tak, oczywiście y, w Łodzi w, na ulicy Zgierskiej dwieście trzydzieści trzy, przy ulicy Świtezianki e, jest nasz oddział. Tam jest sklep, w którym można e, zakupić profesjonalne sprzęty, urządzenia, meble, jak również kosmetyki. Oczywiście mm, są to produkty dla fryzjerów. E, Nie każdy może zakupić e, każdy produkt. E, Natomiast nasi doradcy w sklepie na pewno każdej osobie są w stanie doradzić e, i e, sprzedać taki produkt, e, który będzie odpowiedni dla włosów e, i związany z danym problemem czy potrzebą klienta.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, jak się czujesz w dzisiejszym dniu, Dniu Kobiet, jako kobieta, która obsługuje kobietę?
Czuję się, <laughs> czuję się bardzo dobrze. E, cieszę się, że mogę zrobić coś w tym dniu, mimo tego, że sama jestem jego solenizantką. I wszystkim kobietom życzę zdrowia i szczęścia.
Co dzisiaj robicie y, jako powiat zgierski na naszej imprezie Świat Kobiet skoncentrowane na sobie?
Jesteśmy dzisiaj u naszego ambasadora Zgierskiego Zespołu Szkół Ponadpodstawowych. I co robimy? Jesteśmy w trakcie imprezy Świat Kobiet, staramy zaprezentować się powiat zgierski mieszkankom naszego powiatu. Dzisiaj mamy dla nich taką propozycję. Przyjdźcie, porozmawiajcie z nami, powiedzcie, co lubicie, jakie imprezy na przyszłość chciałybyście, żebyśmy organizowali. W zamian za taką rozmowę i polubienie nas na Facebooku można sobie wybrać dowolny gadżet powiatu zgierskiego. Częstujemy dzisiaj też słodyczami ze złotymi sentencjami innych mądrych kobiet i tak naprawdę staramy się dzisiaj poznać.
Czyli rozumiem, że jak się pomysły dzisiaj jakieś pojawią, to są one do przemyślenia i być może do zrealizowania.
Po to to robimy, żeby nie uszczęśliwiać na siłę, tylko poznać tak naprawdę, czego mieszkanki, ale też mieszkańcy naszego powiatu chcą, żeby się dopasować do tych potrzeb.
Witam, nazywam się Wiktoria i jestem reporterką szkolnej telewizji Budo News. Ze mną pan starosta powiatu zgierskiego.
Dominik Gabrysiak, witam panią serdecznie.
Witamy. Mamy kilka pytań do pana. Pierwsze z nich to, y, jak szkoła stała się ambasadorem powiatu zgierskiego?
Jakiś czas temu powstał pomysł, żeby w każdej gminie wytypować jednego ambasadora i one są w różnej kategorii. Raz to jest instytucja, tak jak właśnie w przypadku Zgierza, Zgierski Zespół Szkół Ponadpodstawowych. W innym przypadku są to osoby, ze względu na to, że w Zgierzu rzeczywiście ta szkoła się bardzo wyróżniona, rozsławia powiat zgierski i buduje mu dobry wizerunek, dlatego zdecydowaliśmy właśnie, że wasza szkoła będzie ambasadorem powiatu zgierskiego.
Dziękujemy bardzo. Drugie pytanie to, y, jaki potencjał y, jako powiat zgierski organ prowadzący tą szkołę widzi w tej placówce?
Czy placówka ma potężny potencjał, jeżeli chodzi o dostosowanie młodzieży do rynku pracy, który tutaj występuje, ze względu na to, że mamy takie odrodzenie, jeżeli chodzi o edukację, bo tak naprawdę wszyscy zrozumieli, że trzeba stawiać na naukę zawodu, że warto mieć fach w ręku, a ta szkoła właśnie dostosowuje potrzeby edukacyjne, potrzeby rynku do potrzeb edukacyjnych i takie kierunki kształcenia właśnie tworzy.
Dobrze, jeszcze ostatnie pytanie na dziś, myślę związane z wydarzeniem, które jest w tej szkole. Czego życzy pan y, kobietom w tym ich dniu?
Życzę im, by ten dzień był tak naprawdę każdego dnia roku, by znalazły zrozumienie po drugiej w swojej brzydszej połówce w domu, by były doceniane i szanowane.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Kolejnym gościem naszej dzisiejszej imprezy jest zespół Fitness Latino Dance. Świętujemy dzisiaj Dzień Kobiet. Jak wrażenia?
No bardzo przyjemnie, atmosfera jest cudowna, y, ludzie są wspaniali i bardzo wszystkich zapraszamy. Na, tak, na nasz występ i na każde święto tu organizowane, bo zawsze jest świetnie.
Na wasz występ. Czyli uważasz, że w naszej szkole jest niesamowita atmosfera?
Tak, są naprawdę, tak jak już mówiłam, bardzo świetni ludzie i atmosfera cudowna.
Dzień dobry, dzisiaj przeprowadzę wywiad z panią Julią Szwajcer, która jest ym, wokalistką, muzykiem z wykształcenia, który ciągle rozwija swój warsztat wokalny i poszukuje nowych rozwiązań muzycznych. Swoją przygodę ze śpiewem rozpoczęła pani w wieku trzech lat. Traktowała pani wówczas muzykę jako zabawę. Czy już wtedy marzyła pani o rozpoczęciu kariery wokalnej?
Tak, ja od dziecka wiedziałam, że, że będę śpiewać i to się dzieje. Tak naprawdę gdzieś na działce, nawet gdzieś tam jak mieliśmy jakieś tam wakacje czy z rodziną, to już wtedy brałam dezodorant i udawałam, że jest to mikrofon i po prostu wiedziałam, że z tym chcę wiązać swoją przyszłość i tak się stało. Jeżeli w coś wierzymy, to, to się po prostu spełnia, bo marzenia spełniamy my. I jeżeli ja chciałam śpiewać, to wiedziałam, że to nastąpi i tak jest do dzisiaj.
Czy jest jakiś styl, z którym chciałaby pani poeksperymentować?
Tak naprawdę eksperymentuję z wieloma stylami, bo y, jestem w projekcie Guarana, piszemy Guaruna <laughs> y, wraz z moim mężem Emixerem i tam głównie skupiamy się na rapie, ale też y, śpiewam. Y, bardzo lubię klimaty klubowe i mój nowy album prawdopodobnie będzie właśnie wydany w takim klimacie reggaetonowym, klubowym, rapowym, czyli w takich nurtach, jakich teraz y, słucha się po prostu w klubach czy, czy na imprezkach.
Wspomniała pani o nowej płycie. Kiedy możemy się jej spodziewać?
Bardzo bym chciała, żeby ona już wyszła, <laughs> ale pracujemy nad nią intensywnie wraz z wytwórnią Pierwszy Milion, w której działamy wraz z moim mężem. Wytwórnia jest założona przez rapera Zeusa, może zgierscy, Zgierzanie, Łodzianie znają Zeusa, jeśli nie, to polecam, Pierwszy Milion. Um, i, i, I działamy po prostu z tym albumem, ale zobaczymy. Nie wiem, może się uda na wiosnę, może się uda na lato. Na pewno bym chciała gdzieś tam w tym takim letnim okresie to wydać, żeby y, pofrunęło na wakacje razem z naszymi słuchaczami.
Prowadzi pani studio Talent Collective. Czy mogłaby pani jakoś rozwinąć, czy Jakie osoby na przykład są przyjmowane, czy to jest dla wszystkich, jaki styl muzyki śpiewacie?
E, Talent Kolektyw to jest e, studio muzyczne, e, gdzie śpiewamy, przede wszystkim śpiewamy, ale to nie jest takie zwykłe studio. E, My tutaj nie prowadzimy przesłuchań, ja daję szansę każdemu, ponieważ jeśli potrafisz mówić, słyszysz, to jesteś w stanie śpiewać. Wychodzę z takiego założenia i to się potwierdziło. E, Po roku naszej pracy ludzie, którzy na przykład mieli problemy ze słuchem muzycznym, dzisiaj śpiewają po prostu cudownie. E, śpiewają klasycznie, śpiewają rozrywkę. I to jest dowód na to, że jeżeli tylko uwierzysz w kogoś i dobrze go prowadzisz, to możesz go rozwinąć. Talent Kolekty- Kolektyw to jest taka nasza oaza rozwoju po prostu ogólnego, ale oczywiście no, skupiamy się głównie na śpiewaniu, wybieramy piosenki głównie rozrywkowe, e, gdzieś tam o klasykę się też e, ocieramy, ale wolimy raczej takie brzmienia nowoczesne, bo to jest głównie młodzież. Chociaż nie mamy limitu wieku. E, Mam dzieciaki w wieku lat e, sześć i osoby w wieku lat czterdzieści plus na przykład. I czujemy się wszyscy ze sobą fantastycznie.
To w takim razie dziękuję za wywiad, ale jeszcze chciałam zapytać się pani uczennicę, Anię, jeśli dobrze pamiętam,
Dziękuję.
Mhm.
e, jaka pani Szwajcer jest jako nauczycielka? Czy dobrze uczy?
No cóż, według mnie jest wspaniała w swoim fachu. Bardzo, bardzo chętnie się chodzi na jej zajęcia. No cóż, gdybym miała wybierać pomiędzy normalnymi zajęciami muzyki a, lub zajęcia muzyczne u Julii, zdecydowanie wybrałabym u niej te zajęcia.
Wow! Dziękuję, Aniu. Ja też bym wybrała zajęcia u ciebie.
No to w takim razie bardzo dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.
Dzisiejsze życzenia dla kobiet.
Wszystkiego dobrego, miłe panie, dużo uśmiechu, pogody, radości, dużo słońca i samych pogodnych dni.
Dzisiejsze życzenia dla naszych kobiet.
Uśmiechu, przede wszystkim uśmiechu, e, zadowolenia z życia i, i uśmiechu.
Czyli uśmiech najważniejszy.
Przede wszystkim. Bo bez tego się nie da.
Dzisiaj przepiękne święto. Świętujemy Dzień Kobiet. Czego możemy życzyć dzisiejszym kobietom?
Wszystkim zgierzankom i pani również. Wszystkiego najlepszego, no i przede wszystkim uśmiechu.
Na co dzień.
Na co dzień.
I spełnienia wszystkich marzeń.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.